Jest taka dość nieoczywista rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, szczególnie jeśli jeździcie na hardtailu i dostajecie takiego fulla na pierwsze testy, macie go na godzinę, dwie, bo jesteście na jakimś evencie i próbujecie sobie tam jakieś zdanie zbudować. Ja na swoim przykładzie wiem, jak kupiłem pierwszego fulla po hardtailu, jeździłem wtedy miesiąc chyba i była taka sytuacja, że co by się nie działo, to ja zawsze testowałem, jak ten rower się zachowuje. Zjeżdżałem z krawężnika, to sprawdzałem, jak to zawieszenie działa, jeździłem po ścieżkach, które znam, to go tam troszkę bardziej wgniatałem, żeby zobaczyć, bo to fajnie się buja i tak dalej. I dopiero po miesiącu, nie wiem, może po dwóch, już nie pamiętam, bo to było dość dawno temu, był taki moment, gdzie poczułem, że ja tym rowerem dopiero faktycznie zacząłem jeździć po swojemu, zacząłem jeździć tak, jak lubię, a nie testować rower. Czyli musi przejść taki moment, żebyście mogli faktycznie swoje zdanie wypracować. Od momentu, kiedy on jest nowy, to jest dla Was coś nowego, coś, na czym nigdy nie jeździliście, do momentu, gdzie to już takie jest troszkę bardziej powszednie dla Was i zaczynacie jeździć po swojemu i wtedy dopiero poczujecie jakby tą różnicę między fullem, między tym nowym rowerem, nową geometrią tych rowerów. Jak już przestajecie testować, to zaczynacie po prostu jeździć. To znaczy dalej lubię pompować zawieszenie jak wściekły, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi.